O, ucieka. A czyj to samochód? Czyj to samochód? Ojej! Jak szybko.
No jak niebieskie stworzenie. Ela, Basia mi
Postroi. No.
Ela, Ela, kontrolować swoje słowa.
powiedziała, tu możesz przyjechać.
Wszystko będzie nagrane.
O matko.
Wszystko będzie i pójdzie.
Nie nagrywaj, bo tak brzydko ubrane jesteśmy.
I pójdzie
No
Ale,
tego w świat na, fe, na
przestań. No i
ale weź,
Facebooku.
Gucia nagraj.
weź tego Gucia.
Zobacz.
Gucio to ładnie się prezentuje w każdej pozie.
No.
Tereniu, próbuj pierniczka.
Wczoraj przyszedł, słuchaj, na kolację, jak poczuł, że grilla robimy.
Proszę, zjedz. Zobaczę, gdzie ten Gabryś.
Aha.
Gabrynia, chodź, chodź.
Jest tam on.
Chodź, jest. O, jak pięknie, chodź, pogramy w piłeczkę, chodź.
Żeby nie zginął, bo wczoraj nam zginął znów.
Ten mały?
Chodź, pogram z tobą piłkę, chodź.
Nie wy macie z nim naprawdę, to jest niesamowite to.
Bo będzie.
Wołam na obiad, Bruno, na obiad.
Nie, kopnij, no chodź. O, tu na prosto, chodź.
Ja w końcu mówię tak, Magda, zawołaj go, bo ja i tak nic nie wsłucham i tak, bo on mówi, wcale nie słucha.
Chodź, no kopnij, kopnij do mnie.
A matka tylko spojrzy i od razu.
No kopnij tu do mnie, ja sobie spróbuję, czy odkopnę.
No ona go szybko tam, nie to do końca zaraz, a ty mi kot tam, a mówi teraz duży kot jest, będzie tam przyjdzie, ale...
Co? No? Do babci? No to już, babcia, nie chce ze mną kopać, babcia.
A ja co?
Nie chce, chodź.
Ale
Ja się
Też.
Idź no tam do babci.
słuchaj, ty wiesz co, że...
Przedszkola poszedł i pobili się z
Oj!
Ty wiesz co, że Gucio chciał iść, bo nie ma, nie ma Gabrysia, to Gucio, zobacz.
chłopakami. I pani jednego do jednego kąta postawiła, drugiego do drugiego. I myślcie, coście zrobili, co trzeba teraz zrobić,
Puść Gucio.
Zobacz, Gucio pod stołem jest.
żeby wyjść z tego kąta.
Idź no tam do niego.
Gucio, zobacz piłkę, zobacz Gucio.
I myśleli oba. No, ale drugim razem już nie, bo on mówi, że
Zobacz, zobacz Gucio, o widzisz? Gabryś ci przyniósł piłkę, tak.
słuchać to trzeba pani w przedszkolu, mamy, taty, a babci to tam co?
Babci to nikt nie mówił, że trzeba babci słuchać, tylko mamy.
Co, kochanie, chcesz?
Jak, jak z, z Władkiem,
Pierniczka, o, pierniczka
Weź sobie
tym
dziecku.
ciasteczko.
A, a to chcesz?
dziadkiem drugim pojechał do, do fryzjera,
A to chcesz? Chcesz?
O, to to
to...
To? To
pycha.
Arbuza?
chcesz? Pi piwa to nie, to nie piwo.
To.
Piwa nie ma, ciocia.
Arbuzka weź sobie troszkę.
A, a to chcesz? To? Piwo chcesz? Piwo! Wujek, dawaj piwo!
Wujek, no nie bądź chytry, daj dziecku piwa i koniec.
No, tak. No.
Nie mamy piwa, wodę.
No.
Chcesz siadać? No to siadaj.
No to siadaj sobie, siadaj, ja tylko
No to weź ten taboret, żeby nie majtnął się po
Nam
odsunę.
róg.
jestem taką ładna i nagrywa, zobacz, taką ładną kobietę nagrywa.
Trzymaj za róg.
Babcia, ty tu siadaj, a on tu.
Babi tu! O, bracie, to babi.
Tak.
To jest chłop.
Ale ty ledwo go widzisz.
Wczoraj w
Andrzej, podaj mi ten chleb, bo tam jest
O,
Pić to
przełożony.
piwa, kochanie, nie.
gorące, kochanie, nie.
Andrzej.
Chyba że chce.
Może masz jakieś wodę, Elu?
Proszę.
Ale wodę mamy tylko mineralną.
No
Ela, Pepsi
Nie chcę
chwilę, by...
macie?
tego, on chce...
Nie może być i woda, mamy
Proszę.
Ale to nie jest
wodę.
Pepsi macie?
piwo, to jest kawa, którą dzieci nie piją.
Dziecku nalej Pepsi trochę.
Wiesz?
Pepsi chce?
O.
Pepsi lubi?
Dawaj w szklaneczkę mi trochę.
Dawaj, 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 dawaj. O, to jak piwo.
To ja ci przyniosę piwa.
Andrzej, podaj mi ten chlebek.
Boże, jak się najzmęczy.
Daj mi tutaj, zapomniałam o tym chlebie.
Macie Badzia i on brudny.
Dziewczyny powiemy.
Policja w Poznaniu rozbiła szajkę pedofilów.
Bo był brudny.
Zatrzymała na razie trzech mężczyzn. Poszukiwany pseudokibic z Krakowa wpadł w ręce policji w Londynie.
Mami, kluczyki.
Tak.
Dziesiąta.
Mądrzy się, co ty, a podrapany jakoś dzisiaj? No.
Wiadomości Radia Z
Kto cię mucha gryzła, czy co?
Policja złapała jedną z dziewczyn, które pobiły inną pasażerkę w warszawskim tramwaju.
O, masz.
Sprawa z poniedziałkowego wieczora jest znana dzięki szokującemu filmowi, który obiegł internet.
Masz. Zobacz. O Jezu, kochany.
Daniel Wrzos ze szczegółami tej sprawy w wiadomościach.
Piwo.
Jak policjanci namierzyli Dziewczynę złapano rano,
O, babi piwo chce.
Masz rację, wiesz co dobre.
gdy szła do pracy, ale ca cały czas trwają poszukiwania dwóch innych uczestniczek pobicia jednej z młodych pasażerek.
Babi piwo chce.
Policja zwróciła się do prokuratury z wnioskiem o wszczęcie śledztwa.
Widzisz, dziecko wie, do co się idzie, to piwo.
A ty wiesz, jak chrzciny były, to ci gadałam chyba w tamtym roku, to zamiast za pieniądze czy za boziulkę, to złapał za, za kielicha.
Zatrzymana dziewczyna może usłyszeć zarzut usiłowania rozboju, bo w tramwaju skradziono też telefon komórkowy. Ten słynny już film oglądajcie na Radio Z kropka P L. Ostrzegamy przed wulgaryzmami.
Lubi piwo.
Komu? Ale słuchajcie, komu piwko?
Pobita przez policję w Poznaniu. Zatrzymano trzech mężczyzn, zabezpieczono
Gabrysiowi?
Temu najniższemu gościowi.
plantację narkotyków o treściach pedofilskich, a także filmy pornograficzne z
Proszę piwko.
A.
udziałem małoletnich.
Co ty myślisz?
Ze szczegółami Blanka Woźnicka.
Chłop taki nas chwał.
Podejrzany dwunastu lat
Dobre?
Na pewno, to dorosły facet, to pije
więzienia, dwóch mężczyzn jest w areszcie wobec trzeciego
A.
piwo.
zastosowano
A.
<laughs> Jaki,
czynności. Mieszkańcy województw
A zobacz, jak,
jaki
mazowieckiego, łódzkiego i
zobacz,
zadowolony jest.
lubelskiego.
jak rękę
Wszyscy podejrzani
No jak, jaka poza.
weźmie, tak oprzeć. Oj, ci mówię, jaką mi bal zrobił, nie mówiłam ci chyba w tym roku. Piąta rano słyszę ten, gadka jakaś, dużo, dużo ludzi w tym,
W domu jednego z podejrzanych policja znalazła też plantację konopi indyjskich i pięćdziesiąt sztuk ostrej amunicji do kałasznikowa. Policja
Ach, mocne.
w kuchni, nie? Cholera, mówię tak, Jacek
Brytyjska policja zatrzymała
Pycha piwo.
przyjechał chyba z kolegami.
poszukiwanego listem gończym pseudokibica Wisły Kraków.
Piją czy gadają, o co tu chodzi?
Mówi o tym Radiu Z Mariusz Ciarka z policji.
Ale tak słucham, słucham, wzięłam trochę niżej, zeszłam na schody i zaglądam w koszuli, się wstydzę, tak mówię, jak chłopy, to gdzie ja wejdę?
Kibiców Korony i ranił nożem dwie osoby. Jedna z nich zmarła. Był poszukiwany, ale od kilku lat ukrywał się za granicą.
Tak zaglądam, patrzę, a mój Gabryś siedzi przy stole, tak jak mój Mietek.
Stowarzyszenie Greckich
Jezu.
I bracie muzykę na, na całe te, regulator radio.
No wiesz co?
I grają, i to akurat śpiewali, czerwona jak cegła. Ta piosenkę taką tempo.
No, no.
Boże, jak ja się śmiałam, chyba z tej góry zleciała. Zeszłam z powrotem do Mileny. Milena, chodź, zobacz. A on później tak oparł się o, o, o ten i w okno patrzy i tak śpiewają. Czerwona jak cegła. Ja mówię, nie zapomnę tego. Żeby był nagrał, to ja nie wiem.
No.
Chłopam się ze śmiechu, patrz. Siedział, siedział, nasiedział się, nasiedział. Nareszcie mi się schowali, co on będzie zrobił. A on posiedział, posiedział, podumał, podumał, wziął, wstał, poszedł do pokoju i już.
Obok roweru stał inny, Łukasza Przybytka, ale z niego zginęło tylko siodełko, bo Kołodziejski ma zwyczaj zabierać swoje na noc do pokoju.
I sobie z tego nic nie robi, że tak wszystkich na baczność obsługi postawił, a co?
No. Ale to rano o piątej.
Czerwona jak cegła. Rano o piątej. Czerwona jak cegła. Na cały regulator. Ja mówię, o matko bosko, co tam się robi?
Czerwony jak cegła.
O, no.
Gorący jak piec.
Zapraszam za godzinę.
O, Gucio, o, Gucio.
No, jest Gucio.
Jest.
A ty, piwo to ty lubisz, bracie? To on ma takie jak Mietek twój, takie ma pozy. Nie, trochę do dziadka jest.
No, no. Ten spadł to woła na niego.
Jak
Ty mieciu nerwowy, ty.
Dzisiaj od siedemnastu do dwudziestu stopni w północnej Polsce i do dwudziestu czterech na Podkarpaciu.
Ale ja wiem, może do matki charakter ma, bo Milenka to ma Mietka charakter.
Wszędzie może padać deszcz, a na południu także przejdą burze i
też uparta była. Jak była mała, pamiętam, to jak chłopak.
Oj, nie wylej, nie wylej, tak?
No, piwo, pij piwo, bo tutaj proszę ciebie już straci moc.
Piwa.
Teraz będzie wiedział.
Ale popatrz, jak, no jak starszy facet piwo pije, rany, bądź.
O. No. <laughs> O.
O, teraz pierniczka.
Dziadek, pierniczka sobie weź.
Ciasteczko.
Weź sobie ciasteczko, bardzo dobre.
A.
O, serduszko. Widzisz?
Co to?
Serduszko, tak jak babcia kocha Gabrysia.
Nie, nie.
O, nie, serduszka nie.
No, no to nie bierz.
Ale lepsze piwo, tam nie ma porównania.
<laughs> Masz rację.
Będzie ciastkami się, proszę ciebie.
Ja ci nic, ciotka, nie mówię, będziesz leciała po piwo jeszcze.
Przestań.
Bo to mało coś ci nalała.
O, widzisz, on zakąsi, tak jak, tak jak starszy
Paluszki.
Paluszki lubię.
facet.
Tak, no.
Proszę bardzo.
Piwo i piwo.
O.
Co ty my? To on tutaj się do wujków wdał i do dziadka swojego.
Jak się uspokoiło dziecko?
No pewno jak siedzi jak stary i pije z wujkiem.
<laughs> Kto to jest? Gabryś, kto to jest? Kto to? Kto to?
Na Andrzeja się patrzy, bo nie, nie
Andrzej.
Kto to?
zna Andrzeja.
A, a ten jak się nazywa pan? Gabrysiu, ten? Sawer, nie? A ten Andrzej.
Ten. <laughs> Andrzej.
Andrzej, tak jak twój wujek. Ty już prawie piwa nie ma.
Dwie rączki, dwie, w obie rączki sobie weź.
No pijcie kawy, bo wystygnie, ja się rozsiadłam.
Ja to już wypiłam. I dobrze, dobrze.
A tutaj...
Ja dopiero nalałam.
Andrzej pije, wiesz. Dobra, dobra.
Nie, ale...
Badziu, badziu.
Ale dobre piwo, raj.
Takie ma powiedzenie, badziu, badziu.
Tak? A
No jak...
Bardzo dobre.
co to jest?
Nie wiemy, bo on jak coś chce z tobą porozmawiać, czy coś powiedzie, tak babcia, badziu, badziu.
Łyżka.
<laughs> Nie wiem co.
Dzieci mają takie.
Od małego tak badziu, badziu.
Ale to do, do, do czego ci ta łyżeczka?
Piwa się łyżeczką nie pije. Zapytaj się wujka Ksawra, czy się piwo pije łyżeczką. Wujek nawet jak się opije, to łyżeczką nie pije. <laughs> O, zobacz. Dobrze mówi, że jeszcze jedno będzie piwo.
Do mnie, do mnie przyjdzie na, na górę. Wczoraj w pół do jedenastej. Powiem, a on, patrz, tylko jedna na taborek, bo ja teraz po taborecie i dopiero na, na schody.
I wejdzie po tych schodach?
I on potrafi wejść i ja nie wiem co Milenka, przysz, ja słyszę ktoś tup tup.
No.
Mój Boże, leżę, a on mnie odkrywa i wstawa i tu nie spać, Lulu, a tam.
A poręcze są? A po, poręcze są? Poręcze nie, nie ma?
On by wykończył człowieka, jakby tak się pozwolił, proszę ciebie.
Koniec. Kołdrę mi zabieram, mówię, kładź się ze mną, trochę pośpisz.
Słyszysz?
On to ma siły, słuchaj, to jest...
Co?
Chodź,
Co?
Ja wiem, że
No napij się.
chodź, piwa nalejemy, chodź.
ja wiem, że się nie robi poręczy przy takich schodach, ale poręcze
Nie chcę.
Choć, chociaż trochę, żebym się podtrzymała, ja też się schodów trzymam.
muszą być.
Teraz
Chodź, piwa
No
nie robią.
nalejemy, chodź.
niestety.
Teraz poręczu na schody jak robili, też
Chodź.
Też majster mówi, no to koniec.
poręczy nie, Andrzej.
Ja mówię, jak nie poręczę?
Bela, słyszysz?
No to już trzeba dopłacić.
Piwa nalejemy, dziecko
Więc
Proszę bardzo.
leci.
pojechałem, kupiłem gotowe
Leć po piwo.
Proszę panie Gabrysiu, do stołu, na piwko zapraszamy.
tralki takie, tralki, to dębowe schody, tralki kupiłem dębowe, poręcze.
Nie? <laughs>